Cześć, witam was bardzo serdecznie, widzowie, na kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym filmie opowiem wam trzy nowe gry od producenta Rockstar Games. Czyli od tego producenta, od tej firmy Rockstar Games i Rockstar North, co zrobili GTA. To wam pokażę trzy nowe gry, które od nich powstaną. I widzowie, o jednej grze wie chyba każdy z nas, a o dwóch innych grach nie wie zupełnie nikt, więc w dzisiejszym odcinku pokażę wam wszystkie trzy gry od Rockstar Gamesa, które będą miały swoje premierę w przyszłych latach. Więc co, myślę, że bez przedłużania możemy zaczynać, a jeszcze zanim zaczniemy, to subskrybujcie mój kanał, tak jak teraz widzicie na moim palcu, wciśnijcie go po prostu. No a to oznacza, że będziecie ze mną na bieżąco, dajcie też dzwoneczek, łapeczkę do góry i co? Myślę, że możemy zaczynać. Dobra, a dokładnie w dzisiejszym odcinku mi chodzi o to, że jako pierwsza gra, która ma powstać w 2025 roku, czyli za rok, będzie to gra oczywiście wszystkim dobrze znane GTA 6 od Rockstar Gamesa i wydawcy Rockstar North oraz Take-Two Interactive. Będzie to generalnie właśnie GTA 6, ponieważ właśnie dużo osób czeka na te GTA 6, ja zresztą również, ale cena tej gry jaka będzie. Więc widzowie, cena tej gry będzie przeogromna. Okej, więc po prostu nie ma co za bardzo dalej mówić o GTA 6, dlatego że GTA 6 bardzo dużo osób na świecie zna, ale te dwie gry kolejne od Rockstar Gamesa, czyli od twórców GTA, jakie zaraz powiem, to po prostu w nie nie uwierzycie, jednak to będzie prawda. Więc słuchajcie, jeżeli chodzi o drugą giereczkę, powstanie ona w 2030 roku i będzie to gra Red Dead Redemption 3, na które bardzo dużo osób czeka. To jest generalnie taki GTA 5, ale na dzikim zachodzie, coś w tym stylu, więc Red Dead Redemption 3 będzie dosyć podobne. Co dwójka? Dwójka była spoko, grałem. Fajnie się grało, dosłownie. No i naprawdę bardzo fajna. Dobra, i uwaga. Ten odcinek będzie dosyć krótki, ale ostatnia gra to po prostu ja nie wiem, co po prostu wy zrobicie, bo no w sumie generalnie tu będzie, już wam zdradzę, że tą pierwszą, no tą ostatnią w dzisiejszym odcinku grą będzie GTA. I to słuchajcie, ona powstanie w 2040 roku, czyli w sumie tak naprawdę 15 lat, czy tam 20 nawet, po GTA 6.
I to będzie generalnie gra GTA 7. I ja sobie tego nie zmyślam. W 2040 roku naprawdę powstanie GTA 7. Rockstar Games zamieścił taką informację na Twitchu i na Instagramie. Ja wam aktualnie nie wyświetlę tego, nie pokażę. A i jeszcze na Twitterze, czyli na naszym wspaniałym Xie zamieścił sobie to. Więc co? Generalnie GTA 7 w tym odcinku to właśnie tak. GTA 7 w 2040 roku powstanie. I tak, nie zmyśliłem sobie tego, zupełnie sobie tego, widzowie, nie zmyślam. Naprawdę, jeśli macie Instagrama, Twitcha lub Twittera, to możecie wejść na profil społecznościowy Rockstar Gamesa i był zamieszczony chyba 2 miesiące temu, czyli tak naprawdę na początku tego roku, 2024. Możecie tam sobie w dół trochę przewinąć i zobaczyć tą informację. Co prawda jest ona po angielsku, ale jak wpiszecie sobie to w tłumacz, to naprawdę pięknie, ładnie, pięknie, fajnie przetłumaczy wam się to na język polski. Więc tak naprawdę 4 czy tam nawet 5-minutowy odcinek nam wyszedł. Więc to myślę, że będziemy już kończyć, więc lajkujcie, subskrybujcie, bo to były wszystkie rzeczy, wszystkie takie fakty i ciekawostki, które chciałbym po prostu wam powiedzieć. Na tym kanale znajdziecie różne fakty, ciekawostki na temat serii GTA albo innych giereczek, więc to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Ja jestem na moim stanowisku i będę teraz tutaj na mojej pięknej kanapie montował ten film. Patrzcie, nawet mam ciastka, patrzcie. Ja wam pokażę. Będziemy testować jeszcze ciastka, bo ten odcinek nie może się tak skończyć. Tak więc testujemy. Herbatniki, zwyczajne herbatniki. Ja już je oczywiście jadłem. No, więc herbatnik testujemy. Naprawdę dobre, ale mogłyby być jeszcze lepsze. Oceniam 4 na 10. A tu jeszcze mam taki biały klocek z Minecrafta. Przynajmniej tak to mi się z tym kojarzy. Zobaczcie, to jest po prostu zwyczajne białe pudełko. Ale wygląda jak klocek z Minecrafta, nie? Patrzcie, jaki sześcian. Taki klocek z Minecrafta, takie mają kształty, więc po prostu to jest taki biała wełna, jako z Minecrafta po prostu, tak? Albo biały beton z Minecrafta, tak to przynajmniej wygląda. Tak jak po prostu klocek z Minecrafta, więc 6-minutowy odcinek wam wyszedł, nam tutaj wyszedł, bo nie wiem, o czym jeszcze tutaj mamy mówić. Gdybym na kompie nagrywał, to bym ponagrywał jakieś fajne giereczki. A niestety nie mam mikrofonu na komputerze, będę miał dopiero w maju, w moje urodziny. Z tego może też nagram vloga z moich urodzin z maja, za 3 miesiące, które będą. W sumie już za 2. Więc co? Żegnam się już z wami. Subskrybujcie kanał, dobijamy tutaj do 2000 subskrypcji. Ponieważ mamy 1270, a naprawdę jeszcze bardzo dużo nam brakuje. Więc po prostu wbijajcie i subskrybujcie mój kanał. Ja to jestem na moim stanowisku. Za mną są ładne, piękne firanki, więc ja chyba będę montował ten film. I się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.